Czyli robaka mamy od 2 do 1,0, a główka jigowa 1. Mam nadzieję, że to nie ten, nie za duże haczyki. Ale mnie to zaskoczyło, że kij krótszy o 40 cm, a rzuca dalej. Może przez tą plecionkę cięższą. Może być. Bo tu mamy fluorokarbon i nylon 0,50, a tutaj mamy chyba 0,25. A tu 80 metrów wchodzi przy grubości 0,40. Aż się boję tego uderzenia. <laughs> Kurnia. To by mi się przydał jeszcze jakiś może spinning na łososia, ale to już zostanę na tym castingu. Bo tu już mi nic hajs nie zostanie. Bo ten Marksman to raczej chyba będzie za słabe na łososia, podejrzewam. Mam branie, mam branie, mam branie, okej, okej, mamy branie, mamy branie. Zaraz przeczytam, <clears throat> zaraz przeczytam, bo mamy branie. Karol. Główka jigowa jedynka i robak. O kurde, główka jigowa jedynka i robak od haczyka 2 do 1,0. Nowy casting na 30. Multiplikator na 30 i plecionka. Oj, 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 oj. I plecionka też na 30. Nie mogę. O panie kochane, weź to odpuść. Nie wiem, czy będę w stanie ją w ogóle... Mamy chyba potwora. <laughs> To na pewno wziął potwór. Ale czy ja będę w stanie... Dobra, na 9... Oho. Niby sprzęt już jest mocny, ale ta palia jest duża, nie? Nie no, mam nadzieję, że wytrzyma. Ryzykuję, bo inaczej jej nie zatrzymam, nie? Inaczej po prostu nie zatrzymam. A delikatnie odjeżdża, nie? Mam nadzieję, że nie pęknie. Mam nadzieję, że nie pęknie tylko to. Bo wytrzymałość kija 30 kilo. Żył plecionka 15 i multiplikator 10, tak? Mam nadzieję, że wytrzyma to. Mówisz? Ja ryzykuję, że mi to pęknie w cholerę, wiesz? Bardzo ryzykuję, no ale ona sukcesywnie, nie wiesz, nie odjeżdża mocno, ale po te kilkadziesiąt centymetrów cały czas wybiera tą żyłkę, nie? Także to jest jedyny sposób, żeby ją zatrzymać w ogóle.
Także casting Spira, wytrzymałość 30 kg, multiplikator 10 i plecionka 15. Główka jigowa 1.0 i robak od haczyka 2.0 do 1.0. Plecionka, kij i multiplikator na 30 levelu. Za wszystko 9800, bo jeszcze główka jigowa kupiona. O. Dobra, teraz może delikatnie odpuść. Mamy już blisko. Wytrzymał zestaw, ale kurde, to jest moc. Mi się wydaje, że to będzie życiówka już. Musimy ją pomalutku, sukcesywnie podwijać. Podwijać. Że będzie złoto? Zobaczymy. To fajnie by było, żeby to było złoto. Trzeszczy sprzęt, ale wytrzymuje te niesamowite przeciążenia z topalią. To jest niesamowita, wyniszczająca moc i... A, już myślałem, że ją mam. Już myślałem, że ją mam. Już witałem się w ogródku, już witałem się z gąską. A tu jeszcze nie, jeszcze nie. Wiem, że jest duża, właśnie widziałem ją. Ajajajajaj. O, teraz może... Jest, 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 jest. O ja <laughs> O kurde. I szacun. Oh my god. Powiesz mi zaraz, Karol, co ile czego. Oh my god. Jasny gwint, widzowie. 13 670. Ale potwór. Hol trwał 3 minuty 33. Casting na 30. Wytrzymałość 30 kg. Spira. Multiplikator Balaksa również na 30 wytrzymałość 10 kg. Jak się nie mylę, kupiłem dwie obrotówki, trójka haczyk i jedynka. Tutaj mamy robaczek z haczykiem od dwójki do 1,0 i główka jigowa ciężka z haczykiem 1. Złota palia. Pierwsze branie na robaka. I złoto. No miejsce bomba, miejsce bomba. 114,5 cm, życiówka poprawiona o ponad 4 kg, 13 670, ale to jest moc. Ale to jest moc. Ale byczysko. Na fishingu by to by medal, nie? <laughs> Ale nie ma co porównywać. O, ale potwór.
Także klip wideo zapisuję. Złota palia jeziorowa, nowa życiówka, 13 kg 670 gram, 114,5 cm na casting, nowy multiplikator, co przed chwilą powiedziałem, na robaka. Jest moc! Piękna palia, złota palia.